Dzień dobry moje kochane selfloverki, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, mimo tego, że jest 2025 rok, to ja wciąż dostaję pytania, czy można być w relacji z drugim człowiekiem, kochając siebie, bo przecież miłość do siebie to egoizm. No i właśnie tym tematem zajmiemy się w tym odcinku. Moi drodzy, będzie krótko, zwięźle i na temat, ponieważ ja już nie mogę, naprawdę nie mogę z tymi mitami na temat selflove. Ciągle bardzo dużo osób myli miłość własną z egoizmem, z narcyzmem, że to jest tylko stawianie na siebie, że to jest czubek własnego nosa i nic poza tym. No a ja bym chciała, żebyśmy spojrzeli na to zupełnie drugiej strony. Warto nie kochać siebie, bo wtedy masz nagle przestrzeń na drugiego człowieka, bo gdy kochasz siebie, to co? To twoje ego jest wielkie jak stodoła i po prostu już nie masz miejsca w serduchu? Wiesz, jeżeli nie kochasz siebie, powiedzmy, Grażynka, ona nie kocha siebie, to jak ona zachowuje się w relacji? To na pewno będzie dobra relacja? Partner nie odpisuje, godzina, 2 godziny, ona już dramat, ataki paniki. Partner nie zostawił buźki na końcu zdania. To na pewno coś poszło, już na pewno, on jest zły na mnie, on już się pokłócimy, albo ja mu dramę zrobię, że co on do mnie taki oschły, taki nieczuły. Już to jest powód do tego, żeby się rozpłakać, żeby zrobić dramę, żeby zacząć wypominać mu jakieś tematy sprzed 4 lat. Gdy my nie kochamy siebie, towarzyszy nam ogromny chaos emocjonalny. Tak naprawdę nie znamy siebie, nie znamy swoich wartości, nie znamy swoich potrzeb, nadajemy z poziomu dziecka. Jeżeli Ty jesteś targana emocjami, jesteś w deficycie emocjonalnym, uczuciowym, potrzebujesz drugiego człowieka jak tlenu, żeby móc żyć. Jeżeli drugi człowiek jest Twoim jedynym obiektem, punktem zainteresowania, czymś, na czym Ty opierasz po prostu swój komfort życia, no to nadajesz z poziomu niedojrzałego dziecka. I tak, nie jesteś ze sobą w relacji, bo żeby być w dobrej relacji z drugim człowiekiem, umówmy się, my nie potrzebujemy od razu być na tip-top, kochać siebie. W ogóle nie ma czegoś takiego jak człowiek przepracowany, odhaczony, już po prostu nie potrzebuje się sobą zajmować, bo ja już jestem produkt finalny. Cały czas jesteśmy w rozwoju, cały czas jesteśmy w tej ewolucji, ale chodzi o to, żeby być człowiekiem świadomym, żeby być człowiekiem, który jest świadomy siebie, który ma wysoką inteligencję emocjonalną, czyli potrafi zarządzać swoimi emocjami, potrafi też korzystać ze swojego rozumu, ze swojej logiki, racjonalnie oceniać daną sytuację, a nie od razu być targanym przez swoje emocje. I tak, to wszystko są zasoby, atrybuty człowieka, który kocha siebie, który akceptuje siebie takim, jaki jest. Człowieka, który nie leci z deficytu, nie wchodzi do relacji z drugim człowiekiem tylko po to, żeby coś wziąć, ale też przede wszystkim idzie do relacji z drugim człowiekiem, kiedy jest gotowy, żeby mu też dać, bo on ma co dać, ponieważ on jest osadzony w sobie.
On nie ma takiego mindsetu, że mi zabraknie, że co będzie, jeżeli ja stracę siebie, bo on siebie ma. Jestem ze sobą, jestem przy sobie, jest mi bezpiecznie. Natomiast człowiek, który nie kocha siebie i ma bardzo duży deficyt, potrzebę bycia ukochanym, widzianym, akceptowanym, on będzie bardzo czuły na krytykę, na brak odpowiedzi SMS-owej, na jakieś zbyt długie milczenie. On będzie wtedy bardzo czuły na to, czy go dobrze oceniono, czy nie oceniono, czy dano mu komplement, czy nie dano. Będzie myślał, że jego partner to jest po prostu jego zbawienie, wybawienie i jego trofeum, dzięki któremu on może poczuć się lepiej, bo w końcu ma coś, dzięki czemu może świecić. I człowiek, który nie kocha siebie, paradoksalnie kocha za bardzo drugą osobę, ale to nie jest zdrowa miłość, bo znowuż to jest miłość deficytowa, to jest to jechanie na takiej rezerwie, to jest jak taki kelner, który lata z tacą, wszystko Ci dam, wszystko Ci zapewnię, będę na każde Twoje zawołanie, proszę bardzo, to Ci zaserwuję, tamto Ci zaserwuję, a sam umieram z głodu, ale to jest nieważne, ja się nie najem, najpierw Ciebie nakarmię, licząc na to, że Ty też mi oddasz w zamian. A często to tak nie działa. Mój ulubiony mit to jest, gdy słyszę, że self-love to jest egoizm. I uwaga, kto tak mówi? Kto najczęściej oburza się na temat self-love? Najczęściej są to osoby, też często mężczyźni, którzy są przyzwyczajeni do tego, że kobieta, która się poświęca, kobieta, która jest podporządkowana, to jest porządna kobieta. No to jest ten patriarchalny mit, który się za nami ciągnie jeszcze. Ale mówią też tak osoby, które wierzą, że cierpienie uszlachetnia, że cierpienie to też znaczy, że kocha, że jak ja zrezygnuję z siebie, to znaczy, że ja po prostu wtedy daję z siebie wszystko i że jak ja rezygnuję z siebie, to ja mu pokazuję, jak mi na nim zależy. I to są też osoby, które po prostu nie mają odwagi stawić czoła nie światu, przede wszystkim samemu sobie. To są osoby, które są po prostu mało świadome siebie. Oczywiście można rozwinąć swoją świadomość, tylko nie każdy dokonuje takiego wyboru. Osoba, która kocha siebie, potrafi stawiać granice, ponieważ ona robi to na rzecz swojego najwyższego dobra. Ona dba o siebie. I światu, który jest przyzwyczajony do tego, żeby przekraczać granice, jest to nie w smak. To się nie podoba, kiedy ktoś nagle mówi: nie, nie przyjdę, bo potrzebuję pobyć sama. Nie podoba mi się, jak do mnie mówisz. Nie chcę dziś o tym rozmawiać. Nie będę kontynuowała tej rozmowy. To się wielu osobom nie podoba, bo wiele osób nie potrafi zarządzać taką sytuacją, gdy konfrontują się z kimś, kto nagle staje w tą mocną autonomię i nie pozwala się przekroczyć.
Bo świat przyzwyczajony jest do nadużyć, świat jest przyzwyczajony do połamanych związków, do toksycznych miłości, do nadużyć i uzależnień emocjonalnych. Bo bardzo często osoby, które nie kochają siebie, są uzależnione od tego uczucia, od emocji innych osób i tworzą takie uzależnieniowe emocjonalnie relacje. I wtedy, kiedy my nagle stajemy do tej odwagi bycia sobą, zadbania o siebie, jesteśmy odbierani jako ci aroganccy, ci niemili, chłodni, srodzy i wtedy nazywają nas egoistami. Ale to mówią tylko takie osoby, które po prostu same nie mają odwagi zadbać o siebie, a chciałyby. I pamiętajcie, że miłość do siebie to absolutnie nie jest egoizm, jest to stawianie granic, jest to umiejętność powiedzenia nie, ale która wynika nie z arogancji, ale ze swojej samoświadomości, z szacunku do samego siebie, z zaufania do siebie, z tego, że ja polegam na sobie, okazuję sobie lojalność i stawiam tą granicę, ponieważ nie pozwolę siebie przekroczyć, bo jestem dla siebie ważnym człowiekiem. Ludzie, którzy nie kochają siebie, to są osoby, które często same powodują bardzo dużo problemów w swoich relacjach, bo mają taki mocny konflikt wewnętrzny, który to przekłada się właśnie na zewnątrz i budzą się po kilku latach w takiej relacji niezdrowej, pełnej uzależnień emocjonalnych, pełnej nadużyć, przekraczania granic, budzą się z takim tekstem, ale kim ja właściwie jestem, ale co ja tak naprawdę lubię. I zobaczcie, jak często na przykład osoby, które rozstają się po wielu, wielu latach, kończą wieloletnie związki, wchodzą w jakąś ścieżkę samorozwoju, nagle po takim mocnym skoku, po takim mocnym przebudzeniu, one potrafią zawrzeć relację nową w bardzo krótkim czasie i na przykład jak w poprzedniej relacji nie potrafiły się zadeklarować na małżeństwo, to w tej następnej od razu. I nie zawsze jest to złe. Po prostu to tempo wynika z tego, że nagle odkryłem, kim jestem, nagle nauczyłem się tego, co jest dla mnie dobre, co jest dla mnie złe i nagle w tej nowej mojej wersji, gdy kocham siebie, zaczynam przyciągać osoby, które rezonują na podobnych częstotliwościach co ja. I wtedy już ta decyzyjność idzie o wiele, wiele szybciej, gdy my dokonujemy świadomych tych decyzji związanych na początku z tym, kim my chcemy być i jak my chcemy to swoje życie realizować. Kiedy my nie kochamy siebie, to my żyjemy jak w takim więzieniu, my żyjemy jak w takiej iluzji, żyjemy na tym autopilocie, w takich schematach, które nie pozwalają nam w pełni realizować siebie. I kiedy Ty kochasz siebie, to potrafisz bardziej kochać drugiego człowieka, ponieważ to wszystko, co masz zbudowane w sobie, potrafisz okazać na zewnątrz. Jeżeli Ty na początku w relacji z samym sobą nauczyłeś się, Szacunku, dobrego słowa, braku krytyki, szanowania granic, lojalności, dotrzymywania słowa, szczerości, niezatajania jakichś faktów, to Ty to samo dajesz drugiemu człowiekowi i budujesz relację opartą właśnie na takich samych fundamentach. Więc jest wielkie prawdopodobieństwo, że przyciągniesz czy stworzysz relację z drugim człowiekiem, która jest oparta na tych fundamentach, które Ty reprezentujesz w relacji z samym sobą. A jeżeli okaże się, że nagle ta relacja, w której jesteś, Ci nie służy, to z odwagą wychodzisz do pracy nad takim związkiem. A jeżeli ta praca nie wychodzi, to potrafisz z takiej trudnej relacji, toksycznej relacji dla Ciebie, złej, obciążającej, rujnującej, niekarmiącej, odejść. Człowiek, który kocha siebie, potrafi postawić granice i wyjść z miejsca, któremu nie służy, czyli też zakończyć niezdrową dla niego relację. I pamiętaj, że człowiek, który kocha siebie, tworzy związek z wyboru, a nie z braku. I to jest kluczowa różnica. Self-love to nie jest egoizm. Self-love to jest ten stan pełni, kiedy Ty w relacji z drugim człowiekiem nie tylko jesteś po to, żeby brać, ale też po to i przede wszystkim, żeby dawać. Bo Ty nie potrzebujesz nikogo, żeby czuć się dobrze, żeby czuć się szczęśliwie, ale masz w sobie komfort, masz w sobie bezpieczeństwo, masz w sobie miłość i możesz obdarować drugiego człowieka właśnie tym, co nosisz, bo jesteś cała, jesteś cały. I dlatego właśnie mogę Cię prawdziwie kochać, ponieważ nie oczekuję od Ciebie, że Ty mnie uratujesz, że będziesz moim ratownikiem, że mi pokolorujesz świat, bo ja nie jestem ofiarą, ja nie jestem jakimś przegrywem. Ja jestem okej, jestem fajnym człowiekiem, jestem wartościowym człowiekiem i chcę, żebyś mnie poznał. Ja też mogę Ci dużo zaoferować. Stwórzmy razem coś cudownego. I to jest właśnie związek dwóch dojrzałych, dorosłych osób, które naprawdę mogą kolorować sobie życie nawzajem, ale nie ratować się. I takich relacji Ci życzę. A po więcej rozwojowych treści zaglądaj na moją stronę internetową selfloverka.pl i jeżeli chcesz się rozwijać, moja kochana kobieto, bo teraz do kobiet kieruję ten komunikat, to zapraszam Cię serdecznie do mojej szkoły Selflove. To jest transformujący program mentoringowy, gdzie spotykamy się na żywo i masz dostęp do pełnej biblioteki treści, które są niedostępne nigdzie indziej w internecie. Także link zostawiam w opisie tego filmu. Pa, pa!